Do risotta potrzebny jest oczywiście ryż. Tu co prawda stoją już dla leniuchów półprodukty, ale nie ma tego ducha, który tchnie właściwy kucharz. Tu natomiast stoi ryż arborio, bardzo dobry włoski ryż, nadający się właśnie na risotto. Do tego, żeby zrobić risotto, będzie potrzebna nam też oliwa. To złotko nie jest po to, żeby podbić cenę, tylko oliwa musi być chroniona przed światłem. Temperatura jest mniej istotna, natomiast gdyby stała na pełnym słońcu i w białej butelce, wtedy by straciła swoje właściwości. Weźmiemy może taką, bo to jest Campagnolo, bardzo dobra oliwa. Małże, krewetki, ośmiorniczki, wszystko to, co jest nam potrzebne. W tej zamrażarce, jak widać, jest pełno różnych morskich smakołyków, ale nam wystarczą te dwie paczki mieszanki owoców morza i w sklepie to właściwie wszystko.
Dobrze wyciśnięty czosnek to ważna rzecz przy risotto. Na taką porcję, jaką dzisiaj przygotowuję, trzy ząbki czosnku w zupełności wystarczą. Czosnek leciutko zaczyna już się rumienić, złocić, czyli możemy dodawać główną rzecz, czyli mieszankę owoców morza. Tu są różnego rodzaju krewetki, różnego rodzaju małże. Zanim to wszystko zacznie się przypalać, dolejemy kieliszek wina białego, wytrawnego. Czym lepsze wino, tym lepsza potrawa. Teraz jak to się dusi w winie, yy, przyrządzimy do tego sos. Najpierw rozpuszczę kostkę rosołową. Kostka rosołowa w wodzie. Wody jest, tu nawet jest miarka, to jest troszeczkę sto pięćdziesiąt mililitrów. Woda powinna być gorąca, a co najmniej ciepła. Lepiej, żeby to nie był wrzątek, bo będziemy potem do tego dodawać śmietanę. Chodzi o to, żeby się nie zwarzyła. Mieszamy Bulion z kostki ze śmietaną. Czasem też używam kefiru, ale muszę Państwu powiedzieć, że e, śmietana jednak nadaje właściwy smak potrawie. E, teraz, żeby risotto miało trochę ostrości, można dodać pieprzu, ale ja dodaję peperoncino. To jest malusieńkie suszone papryczki włoskie z południa Włoch. Ta się nazywa peperoncino diavolo, czyli peperoncino diabelskie. To trzeba z tym bardzo ostrożnie. Możemy wlać. I teraz tutaj dusi nam się, e, duszą nam się owoce morza w winie, śmietanie i rosole, a my tymczasem zaczniemy przygotowywać ryż. Na e, cztery osoby wystarczy trzy czwarte szklanki ryżu. Wydaje się, że tego ryżu jest bardzo mało, ale to jest złudzenie. Zobaczycie Państwo, ile tego potem będzie. Ja ryż najpierw szklę na oliwie, czyli rozgrzewam oliwę. W momencie, kiedy oliwa będzie gorąca, wsypujemy ryż i teraz minutkę, dwie, cały czas trzeba mieszać i patrzeć, żeby ryż z białego, jaki jest wsypywany na patelnię, stał się szklisty. Nie używałem soli, nie wiem, czy Państwo zauważyli. Nie używałem soli i jest ona tutaj całkowicie zbędna, ponieważ cała sól jest w kostce rosołowej. No już wyraźnie widać, że ryż zaczyna zmieniać barwę. Kiedy niektóre ziarenka staną się złociste albo wręcz brązowe, będzie to znaczyło, że zeszklony jest wystarczająco. I teraz ryż spokojnie, cały wsypujemy. Przykrywam pokrywą, żeby temperatura nam nie uciekała. Ryż, żeby było dobre risotto, powinien się dziesięć jedenaście minut tak bulgotać na tej głębokiej patelni, ale i tak co kilka minut ja sprawdzam, po prostu wyciągam jedno ziarenko ryżu. Zobaczycie Państwo, jak to wygląda. Biorę do ust i sprawdzam, bo nie powinno się dopuścić do rozgotowania, żeby ryż był zbyt miękki. Włosi mają bzika na punkcie nierozgotowanego ryżu i nierozgotowanego makaronu. Za chwilę będzie gotowe. Gotowe. Trwało kilkanaście minut i gotowe. Proszę zazdrościć, że nie możecie tego Państwo spróbować. Nie jest tak genialne jak w Poste Vecchie w Wenecji, ale niewiele ustępuje tamtemu risotto. Smacznego.